Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Właśnie wyjeżdżamy, ruszamy, mamy przepiękną pogodę, jest słonecznie. Także żegnamy klimaty lekko wiejskie, a właściwie wiejskie. Tutaj pani właścicielka chodzi, więc o, Aleksandro z Nukusiem.
Siemanko, z tej strony to Alex i dzisiaj jedziemy dalej.
<laughs> Tak, dokładnie tak. Nukuś się cieszy, tak, tu jedzie. Fajna pogoda, prawda?
No.
No, także zaraz zobaczycie, dokąd zmierzamy. Zakwaterowanie już mamy. <laughs> No, nie, aż tak daleko to nie.
England!
Ale jedziemy do innego kraju. Yeah. <laughs> Ciekawe do jakiego. Chłopaki już idą. Jedziemy do Austrii. Nocleg mamy dwudniowy w Wiedniu. Także hura, hura, hura.
O!
Fajnie?
Ta.
Także jak się wszystko uda, to przejedziemy się diabelskim młynem w Wiedniu.
No.
Będzie fajnie. Czyja to stolica Wiedeń? No przecież przed chwilą powiedziałam.
Austrii.
Tak, Aleksandro. <laughs> A dlaczego macie koszulki Anglii?
Jak jedziemy do Austrii?
<laughs> Jak bracia bliźniaki?
Przyjechaliśmy do Anglii.
Taki bunt.
Ło.
Sugestia.
Sugestia.
Ale Anglia już nie jest w Europie.
Ale Max był w Anglii.
Zieloną kartkę trzeba pewnie.
<laughs> No tak.
<laughs> Tak, tak. O, policja stoi. Coś tu się stało. Łapią. Łapanka jest. Oby nie nas. Wypadek jakiś był. Uuu. No, coś tam się wydarzyło. Przepiękna pogoda dzisiaj. A tutaj dojechaliśmy, jest pierwsze wejście i też jest tłum ludzi na jeziora.
Ale dzisiaj będą tłumy.
Także to jest od strony Polski wejście pierwsze, a kolejne jest wejście drugie. Myśmy byli na wejściu drugim, bo wjeżdżaliśmy od strony Dubrownika, powiedzmy.
Ja bym tak dodał, że myślę, że nie ma różnicy, czy wziąć pierwsze wejście, czy drugie. Możecie śmiało i na jedno, i na drugie jechać. I w zależności od tego, jak sobie ułożycie plan zwiedzania, tak to wszystko obejdziecie.
A ja, jeśli mogę coś dodać, to nie zgodzę się z tym, ponieważ sprawdzaliśmy z Maxem i wszystkie bilety są wykupione na wejście pierwsze, wszyscy się pchają na wejście drugie, a na wejściu drugim było wolnych prawie 400 online, więc moim zdaniem zdecydowanie drugie wejście. Mniej ludzi i mniejsze kolejki.
No widzicie, no. Każdy ma swoje zdanie, jak zwykle u nas, także.
Naprawdę. Widziałam nawet teraz wzrokowo, jak jechaliśmy w tym wejściu drugim, było mniej o wiele ludzi, niż jak popatrzyłam tutaj, to był tłum po lewej stronie.
Ale może każdy myśli, że tutaj lepiej, ale
No wszyscy kupują bilety na pierwsze wejście. Nie wiem, czemu tak jest. Myślą, że drugie wejście jest gorsze.
ja myślę, że obojętnie, którędy wejdziecie, to zwiedzania jest tam od groma.
Bo wycieczkę zaczynasz od innej strony. Jak? Max, wycieczkę zaczynasz pewnie od dużego wodospadu przy wejściu pierwszym.
Adrenalina.
Myślę, że tak najlepiej od pierwszego wejścia, bo będziesz miał pewność, że wszystko zobaczysz.
No widzicie, Max mówi z kolei,
Obejrzeć tą stronę, później łódką przepłyniesz od razu.
czyli wchodzisz na duży wodospad od wejścia pierwszego.
Ale to tam dosyć.
Aha, no to widzicie, jeżeli się zdecydujecie na wejście pierwsze, to najlepiej sobie bilety online wykupić, to zaczynacie wycieczkę od wielkiego wodospadu. No my troszkę inaczej zaczęliśmy od statku, zrobiliśmy tą jakby lewą stronę, a później prawą, ale rzeczywiście, no może jak wam bardzo zależy, to jednak wejście pierwsze.
Jak dla nas to najlepiej by było wziąć 2 dni. Bilety 2 dni bilety na 2 dni są tańsze.
No 2 dni tutaj to są tak, rewelacja.
Jakby to przeliczyć, jak kupujecie bilety na 2 dni, to wychodzi taniej i naprawdę możecie sobie na spokojnie wszystko obejrzeć.
Jest taki ticket dwudniowy właśnie. Też byliśmy zaskoczeni, bo nie wiedzieliśmy o tym wcześniej.
My lubimy bardzo dużo chodzić i dla nas to naprawdę 2 dni to by było w sam raz, żeby to wszystko obejść, zobaczyć, porobić zdjęcia. My często się zatrzymujemy na robienie zdjęć, także jesteśmy zadowoleni oczywiście z tego, co żeśmy zobaczyli i zwiedzili, aczkolwiek no...
Ale czas nas goni po prostu.
Dokładnie.
No teraz Austria, Wiedeń. Może Prater się uda, także będzie fajnie. Jaka rzeka! <laughs> Ale się śmiejemy tutaj w aucie. Jesteśmy w Karlovac. Dojechaliśmy do bramek. Zobaczymy. O, tutaj są dwa czynne okienka. Pan daje bilecik? Nie, trzeba nacisnąć guziczek. Ale drewna wiozą, ho, ho, ho. Pół lasu wycięli.
Gościu nas to
Gdzie?
z przodu.
Mamy bilecik. Jedziemy dalej. No to my pełni jesteśmy, sorry. Ale nie mam kartki, dokąd chcę jechać.
Czekaj, muszę się teraz skupić.
Zagrzeb, Zagrzeb, ojciec rodziny. Chciałeś wracać na Split?
Tak, podobało mi się. Jakby było spanie, to tak.
Tam mieliśmy, ale tam mieliśmy namiot kupić w Splicie.
Ja jestem za namiotem, chcę kupić namiot.
Piękna. Piękna pogoda. O kurczę, ale mamy korek do bramek. Masakra. Zagrzeb. Ludźko. No trochę postoimy. Bardzo, bardzo dużo ludzi jedzie. I opłata wyniosła 19 kun.
Pala.
Tak patrzę, jak to wygląda w przeciwną stronę i tutaj się kończy. To nie jest tak strasznie. Ciekawe, jak będzie na granicy.
Za 500 metrów skręć w prawo na rozwidleniu.
Widać, że ludzie jadą cały czas na wakacje. Jeszcze prawie miesiąc wakacji. Więc trzeba korzystać. Kolejna bramka do pobrania bilecików, tym razem pusta. I zjeżdżamy z autostrady. Tutaj płatność 27 kun. Dojeżdżamy właśnie do granicy słoweńsko-chorwackiej i nawigacja sprytnie nas poprowadziła, bo prawdopodobnie na granicy jest dwugodzinny korek, więc objeżdżamy jakby autostradę z lewej strony, taką drogą widzicie krajową. Sprytnie wjedziemy i część korka po prostu ominiemy i tutaj na górze wszystko stoi. To ten korek jest naprawdę mega, mega długi do granicy. Pokażę Wam jeszcze na nawigacji, jak to wygląda. Mianowicie tutaj widzimy plus 36 minut. Tak zrobiliśmy, a ten korek, zaraz Wam pokażę, odkąd się ciągnie, jest tutaj jeszcze hen, hen daleko. Także pięknie nas nawigacja poprowadziła. Wcześniej było 2 godziny, a teraz mamy tylko 36 minut. Minęło około 10 minut, tak się poruszamy powoli, ale przypominam, że ominęliśmy korek ponadgodzinny, więc się cieszymy. A to dzięki w sumie nawigacji, więc bo nas tak poprowadziła. Także bardzo, bardzo jesteśmy happy. Zobaczymy, nie jesteśmy już tak daleko, myślę, że jeszcze jakieś maksymalnie 15 minut.
Jedź dalej prosto.
Dzięki. Dobra. Myślę, że jeszcze maksymalnie jakieś 10-15 może minut postoimy. Jedziemy, może nawet szybciej dojedziemy. Miejmy nadzieję. Przejechaliśmy granicę chorwacką i pani wzięła tylko paszporty, popatrzyła, nic nie skanowała. A no właśnie, ja zaczynam nagrywać, a Piotrek ziewa, bo stoimy w korku do granicy, także naprawdę już w sumie pół godziny, ponad pół godziny, ale i tak nam się udało, bo przejechaliśmy objazdem, więc tak nawigacja nas poprowadziła, więc fajnie, bo zaoszczędziliśmy ponad godzinę, ale mimo wszystko i tak trzeba stać. I jeszcze przejechaliśmy na razie chorwacką granicę, zbliżamy się do słoweńskiej, także jeszcze chwila i będziemy. Mam nadzieję, że wszystko przebiegnie pomyślnie. Zobaczymy, co sobie zażyczą, czyli jakie dokumenty. W przeciwną stronę widzimy, że to przebiega bardzo, bardzo sprawnie i tam dosłownie tylko niektórzy celnicy chcieli, żeby tylko im okazać przez okienko dokumenty i nawet nic dokładnie nie sprawdzali. Jedynie jedna celniczka widziałam, że skanowała. Co on robi? Wysiada i chodzi po drodze. No patrzcie.
Pierwszy.
Wszyscy na niego trąbią. Lajcik. A to Polak chyba. Tak w ogóle. <laughs> Pozdrawiamy. Masakra. Co tam z tyłu słychać, ekipa? Jak tam droga przebiega?
No. Dobrze.
Co robicie?
Spoko.
Gramy na komórce.
Oglądam.
Jesteśmy w Słowenii, przed nami jeszcze 3 godziny i 10 minut drogi. Celnik nie zażądał dokumentów covidowych, także spokojnie przejechaliśmy. W sumie przekroczenie granicy chorwacko-słoweńskiej zajęło nam niecałą godzinkę. I wjeżdżamy do Austrii, ale zakorkowane, ho, ho, ho. Bardzo, bardzo mocno. Kontrol również wyrywkowa, tak jak na granicy słoweńsko-chorwackiej. Pokazaliśmy dokumenty, pomachał danke, danke i pojechaliśmy. Także to wszystko zależy od celnika. Jak na razie Austria nas nie wita za ciepło. Jak widzimy, pogoda dość słaba. Dobrze, że nie pada deszcz, ale tak wygląda, jakby miała być burza. I ulewa nas przywitała.
Pogoda nas nie rozpieszcza.
Z upałów 35-stopniowych po 25-stopniowe jeziora do
23, nie?
ulewnego Wiednia. Oh my god. Miejmy nadzieję, że to tylko chwilowe. Ale nam pada, no. Strasznie. Do Wiednia jeszcze mamy 2 godziny, a tu prawej jakieś fajne auto na lawecie. Zobaczymy.
Wyścigowe.
Wow.
To drift.
Wow, ale to jest... Ojej.
O! Nie.
Ojej. Tam się przejaśnia z przodu jakby. Wyślemy Maxa do sklepu, żeby coś kupił.
A? O.
I żeby pogadał.
Co?
<laughs> Cześć!
Hi.
Mówimy, że w Austrii jest inny akcent niż w Niemczech. I że będziesz musiał iść zakupy zrobić, będziesz miał challenge.
O.
Żebyś musiał porozmawiać po niemiecku. Zobaczymy, jak ci wyjdzie, czy się dogadasz z Austriakiem.
Nie, dzięki.
No, ale to tak nie ma. To jest challenge.
Ale to fajne takie jest.
To nie, że dzięki. Chłopaki koszulki dzisiaj ubrali normalnie ekstra na wyjazd. Ty byś też taką założył i fotkę byśmy trzasnęli.
A ja lubię taką zajawkę, że właśnie mogę iść i teraz będę mógł pogadać po niemiecku spróbować.
Ale niebo jest błękitne. I jesteśmy w Wiedniu. Nie wolno używać klaksonu.
O.
Bardzo ładnie zielono jest tutaj. Piękne. Co tam krzyczysz? Czeka piesio.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Czyli tutaj, czyli tu chyba należy wjechać w to podwórko. Czy to jest ten budyneczek? Apartment hotel. Zobaczymy podwórko. To jakiś warsztat samochodowy? Czy to garaż?
Ciupla.
<laughs> Dziupla. Trafiliśmy do dziupli.
Jest parking.
Tak, dla gości parking. Dobrze powiedziałam. Dziupla. Patrz, jaki ekskluzywny. Patrzcie, patrzcie, widzowie nasi kochani. Gdzie my tu zajechaliśmy? Proszę.
Mamy taką
Tu od razu rozbierają auta, wiecie. <laughs>
ekskluzyw dziuplę mamy.
Tak. Niemcy? Nie, Holandia.
Nie, Niderlandy.
O, Polacy.
Polacy są też. No widzisz, to nie tylko nas rozbiorą.
A ktoś musi rozbierać te auta, nie?
<laughs> Ale parking jest the best, naprawdę. Jestem pod wrażeniem. Oni chyba to dopiero planują robić. Ale w ogóle będą tu inwestować. Skoro parking tak wygląda, to jak apartament się zapowiada? Moi drodzy? <laughs> Podobnie? Będzie śmiechu, co niemiara. Chyba. Idziemy, szukamy tam, kto jakieś biuro było, może to tu? Ale tu wieje, przeciąg.
Ale gesta, ja?
No, only one.
Also, okay.
O.
Just one. The car is...
Haben geparkt ganz hinter.
Jest.
Ah, there is this one there.
Innen.
Okay. Can you go then a little bit more right to the...
Honda. Okej. I za pana 20 euro. Szanownego. Uwaga. Klucz powinien być w zamku. Jak nie...
Ja mam klucz, tylko nie wiem, który odcinek.
Nie żartuj.
Nie.
No ale reakcji jest tutaj kilka. Będziemy do ludzi pukać? <laughs> Widzicie, cali my.
Nie.
Pewnie patrzy na nas.
6. Albo 9.
9, kropka.
9.
9, tu.
Ale my jesteśmy mądrzy.
Dobra, wchodzimy. Zobaczymy, jak wygląda nasz apartament na kolejne 2 dni. To dam. Przyznam, że jest małe zaskoczenie, no ale jest jak jest. Także tutaj na samym wejściu jest aneks kuchenny. Mamy mikrofalówkę, tu kuchenka, lodówka. Zmywarki chyba nie ma. No talerze są, wszystko jest to, co potrzebne, jakieś tam garnuszki, czajnik. Nawet kieliszki są. Przechodząc dalej, mamy pierwsze łóżko. Jest takie podwójne. Ogromne jest. Chłopcy będą tu spać. O, nawet cukierki na powitanie są. Wiatrak, telewizor, jakiś obrazek, takie klimaty, takie wiecie. No, ale nie narzekamy. Drzwi takie też dosyć szafa. Można się rozpakować. Jakiś stoliczek. Kolejne łóżko podwójne. Tutaj będę spała z Piotrkiem. Telewizor, wentylator. Tak to wygląda z tej perspektywy. Wielka szafa. <laughs> Tam jakieś krzesełko, biurko za drzwiami ukryte. Spójrzmy na widok. No, widok taki przeciętny, czyli żaden. I przejdziemy do łazienki. O, wszystko skrzypi. Tak to wygląda. I taki prysznic. No troszkę tu się zatrzymało. <laughs> Czas się tutaj jakby zatrzymał lekko. No ale cóż, wiecie, apartamenty w Wiedniu są bardzo, bardzo drogie. A nam udało się takiej w miarę rozsądnej cenie zdobyć ten apartament. Więc nie narzekamy. To 2 dni przynajmniej się wyśpimy. To są 2 dni tylko. Wszystko skrzypi, słyszycie? Jak idę. W nocy się nikt nie będzie zakradał, bo nie ma szans. <laughs> Także to są 2 dni, więc nie narzekamy, tylko się cieszymy. Mamy tutaj tylko przenocować, a chcemy czas spędzić w samym mieście, więc wypakowujemy się i ruszamy w miasto. Przeżywamy mieszkanko, bo jest zaskakujące. I Aleks, co mówisz, jak tu pachnie?
Jak w muzeum normalnie.
Jak w muzeum. Ale faktycznie ta szafa, patrzcie, taka już antyczna. No, klimat fajny, no.
Już myślałam, że wypadnie jakiś nieboszczyk. No. Jakiś żyrandol widziałeś?
Tak, zapalałem przed chwilą światło.
Pokaż.
Wieczorem będzie fajnie wyglądać.
No, fajnie. Ale wiesz, pierwsze wrażenie takie, bo człowiek nieprzyzwyczajony jest do takiego klimatu. Ale zobacz, czy będzie okej. Naprawdę, jak na Wiedeń cena jest tutaj fajna i jesteśmy zadowoleni. O, ręczniki widzisz dodatkowe. A tutaj cytrynowy cukierek leży, to możesz wymienić, jak chcesz. Bo ty wolisz chyba cytrynowy.
Ups.
Albo w ogóle możesz sobie wziąć wszystkie. Oba. Ja i tak nie będę jadła.
A ja zajadłem.
Tata pewnie też nie. Nie będzie jadł. Także chłopaki. I Nukuś, tak? Chodź tu, królu. No, chodź tu, królu. Ile za pana to trzeba zapłacić było, co? Dwie dyszki. Dwie dyszki chciał za ciebie.
Za każde dodatkowe łóżko też dwie dychy.
Dwie dyszki. Hmm? To ty widzisz, ty łóżko powinieneś dostać. Jak dwie dychy chcieli. No.
I pisze z apartament 4 do 5 osób 138 euro.
Mhm.
Tutaj na wejściu jest.
No wiecie co, tu nawet można zapłacić z 500 złotych. Nawet można zapłacić 500 euro za noc. Mhm, widzę, widzę. Też ceny nie wiadomo z kiedy.
Najlepsze ceny.
No ta ceratka taka tutaj. Ale tak narzekamy, narzekamy. Ale jest wyposażony i jest to, co potrzebujemy. My tutaj mamy tylko zjeść. O, trzy krzesła zauważyłam teraz. Mamy tutaj zjeść, wypocząć i na miasto. Do domu wrócimy niedługo. Nie? No co, podoba ci się? On wszystko wąchuje chodzi. Sprawdza. Co tam jest? Pewnie był jakiś piesek. Chodź. Nuki. Podoba ci się? <laughs> Fajnie? Fajnie? Ty jesteś dzielny, tak? Wczoraj zabawkę dostałeś.
Biorę.
Tak. Bo ty jesteś dzielny zuch. Tak, taką trasę wytrzymał pies. Kochany. Kochasz? Kochasz. Kochasz pancie, kochasz pancie. Kochasz pancie. Ty pieszczotko, ty moja. No idź. Możesz iść zwiedzać, idź.
Ma?
Mi się podoba.
My mamy w ogóle jedną dodatkową poduszkę. No. Ja sobie biorę ją.
Wiesz, bo ty lubisz wysoko spać.
Tak.
Nie wiem, o co mu chodzi, ale on wszystko wąchuje.
Oh.
Coś czuję.
Mówiłem, że pachnie jak muzeum.
<laughs> Jak w muzeum. Ale naprawdę taki zapach jest.
Tylko szkoda, że
Ale przyzwyczaisz się, zawsze nowy zapach jest taki inny, intensywny, a potem jak już będziesz tutaj spał, to nie będziesz na to uwagi zwracał, bo tak zawsze jest.
mi się podoba.
A ty lubisz taki zapach?
Ja go
Tak?
Tak. Tylko szkoda, że szafy są takie bardziej plastikowe.
No takie niby wzór tutaj taki antyczny, nie? Ale to takie... No.
Ale naprawdę, ja się wczoraj tyle naszukałam, do drugiej w nocy siedzieliśmy i szukałam jakiegoś właśnie apartamentu. I ciężko, ceny kolosalne w Wiedniu, także to jeszcze takie w miarę, na pewno będziecie pytać, ile kosztowało. To na pewno powiem.
Nie.
A ktoś teraz chodzi.
Geht ja eh.
Przyszedł pan chyba. Naprawić nam spłuczkę, bo nie działa. Ale klimat, nie?
Wiedeński. Wow.
No dobra. <laughs> W szoku.
Pralka jest?
Nie ma pralki.
Tam na dole widziałem 400.
Nie ma pralki, ale to było najtańsze, co było. Zjedliśmy obiadek, teraz wypoczywamy. Tutaj popcornik.
Bardzo pyszny obiadek.
Tak, zrobiłam makaron taki z sosem pomidorowym. Tutaj właśnie wypakowywaliśmy się. Wszystkie rzeczy wypakowaliśmy. Tu jeszcze z Bośni przywiezione różne takie smakołyki. Przed chwilą jadłam Kinder Bueno kokosowe. Także wszystko sobie rozłożyliśmy, żeby było widać, co mamy. O, tak to wygląda, bałaganik został. Nie nagrywałam już, bo żeśmy siedli, gadaliśmy i to tak zleciało po prostu. Każdy był głodny. Tu nawet nie włączałam kamerki. Ale idę podkraść Aleksowi popcorn. Mogę?
Tak. Chyba.
A pamiętasz, skąd jest ten popcorn?
Przed Bośnią chyba.
Jeszcze wcześniej.
Nie wiem, gdzie było wcześniej.
Na samym początku, pierwsze mieszkanie.
Nie, chyba nie jaki.
Hmm? No to jest ten z mikrofali, co był prezent. Nie?
Zmikrofali zjadłem.
Z mikrofali co?
Zjadłem.
To skąd jest ten? W Kauflandzie kupiliśmy jakimś.
No.
Wszyscy się zebrali, idziemy na miasto. A tu przyszedł pan hydraulik.